Marek Glogaza, który od końca listopada 2011 roku pełnił obowiązki prezesa klubu TS Podbeskidzie, na dzisiejszej konferencji prasowej przekazał ważną informację.
Wczoraj odbyło się posiedzenie Rady Nadzorczej TS Podbeskidzie S.A. Między innymi podjęto decyzję o powołaniu mojej skromnej osoby na stanowisko prezesa zarządu. Oczywiście dla mnie jest to ogromny zaszczyt. Mogę powiedzieć, że zrobię wszystko, co potrafię, żeby nie zawieść pokładanych nadziei. Ważne jest również w tym kontekście, myślę, to, że skończył się pewien okres tymczasowości w klubie, że wszystkie organy spółki akcyjnej działają w stałych, pewnych składach. Myślę, że to rokuje bardzo dobrze na przyszłość.
Marek Glogaza, były prezes spółki komunalnej Prefabet, zrezygnował z dotychczasowej działalności biznesowej i postanowił całkowicie poświęcić się pracy dla klubu.
W najbliższym czasie zespół, który mam przyjemność kierować, będzie pracował nad strategią we wszystkich obszarach zarządzania. Najważniejszym, jaki jest piłka nożna, ale również innych obszarach biznesowych. Najistotniejszym elementem, moim zdaniem, najistotniejszym elementem w zarządzaniu każdą organizacją, tutaj również są ludzie. I taki zespół powoli się kształtuje. To jest większość z tych ludzi Państwo znacie. I myślę, że to będzie baza do budowania celów we wszystkich obszarach zarządzania. Najważniejsze to jest przede wszystkim utrzymanie stabilnej sytuacji sportowej. Wszystkie elementy, które zmierzają do tego, ażebyśmy uzyskali licencję w nowym sezonie, to są takie rzeczy, to są takie elementy, którym poświęcamy w tej chwili najwięcej czasu. Natomiast precyzyjne cele, które będą ustalone w strategii, oczywiście zostaną Państwu przedstawione w tym czasie, jak zostaną zakończone.